Kolejna gra to będzie Stakes Winner 2. Jest to jedna z niewielu gier, które właśnie mam jako unmatching, czyli numer seryjny na etykiecie jest niezgodny z numerem seryjnym na kartridżu. No i tutaj jest taki specyfik, że numer na etykiecie to jest 400, 461, a numer na kartridżu jest 466. Także nie jest to aż taka straszna rozbieżność, no ale nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ nie jest to oryginalny matching. Co tam w zestawie jeszcze mam? Mam oczywiście też dalej. Jest sobie marque na automat oraz komplet grafik bez instrukcji serwisowej. Akurat tutaj instrukcji serwisowej nie mam i nie mam także naklejek w komplecie. Kolejną grą, moi drodzy, będzie Matrimele. Matrimel, jedna z tych gier, które naprawdę nie są bardzo znane, natomiast wydał je Atlus. I ludzie kolekcjonujący gry z Atlusa, która najbardziej rozpoznawalna jest właśnie chociażby pod kątem Person, jak się dowiadują o tym tytule, no to jest już wiadomo temat trudny, bo na SNK MVS niewiele tego wyszło, podobnie jak na ASA, ale gra ma swoje porty. Port wcześniejszy jest na PlayStation 1 i port późniejszy jest na PlayStation 2 i obie części na Playa są też ciężko dostępne, z czego dwójka na PlayStation, znaczy ten port na PlayStation 2 no jest bardzo trudno dostępny, jeżeli chodzi o jego dostępność, więc można zasilić się także portami tych gier. Tutaj komplet dwóch naklejek. Jest sobie cartridge także w zestawie. Tu jeszcze jest oficjalną plombą. Jego nie otwierałem, ponieważ ma on charakterystyczne PCB-ki dwukolorowe, które w podróbach nie występują. Podróby są tylko i wyłącznie koloru zielonego, także jest to na 100% oryginał nie wymagający rozkręcania. Ma oficjalną tutaj plombę, a także oficjalne, tutaj też jest jeszcze jedną plombę z numerami seryjnymi zgodnymi z tym, co jest właśnie na opakowaniu. Także jest to jeden z niewielu kartridży, których nie rozkręcałem, z racji tego, że no nie ma potrzeby. Jest to na pewno oryginał mający wszystkie możliwe oznaczenia, a także oczywiście komplet, no wychodźcie tutaj, komplet grafik, są grafiki i w środku jest tutaj sobie grafika, znaczy nie grafika, instrukcja serwisowa. Nie mam tylko tutaj marque, niestety, nie mam marque w komplecie.
Zapewne było, no bo jak miało nie być, chociaż kto wie, ale no ja w komplecie akurat Marque nie mam, ale cieszę się, że mam tą grę, bo dostać ją niestety bardzo łatwo nie jest. Kolejnym tytułem będzie, moi drodzy, Garou Mark of the Wolves, czyli Fatal Fury Mark of the Wolves w języku angielskim. To jest wydanko japońskie. Zestaw zawiera jedną naklejkę. Przypuszczam, że były dwie z tam kolejnymi postaciami, natomiast miałem tylko jedną. Bardzo fajny kolorystycznie cartridge, a także komplet grafik. Jest Marque, jest grafika dodatkowo na automat i wewnątrz tutaj jeszcze mam instrukcję serwisową. Także jest praktycznie komplet. Oczywiście jeżeli liczyć, że nie było drugiej naklejki, no ale powiedzmy, że pewnie była, więc chyba mi jej brakuje.
Jeżeli podobają Ci się takie treści na kanale, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę bądź dół, jeżeli nie, i komentarz. Wspomożesz tym kanał i dasz mi info, że wszystko jest ok.
Kolejna gra, moi drodzy, to będzie The Irritating Maze, czyli taka jedna z niewielu gier, które wykorzystywały trackballa, jeżeli chodzi o granie na automacie SNK. Jest to nie oryginał, znaczy, to jest reprodukcja, ale oficjalna reprodukcja, którą wydało Neo Geo Freak, bo oficjalnie ta gra wyszła w komplecie razem z trackballem i tam innymi jakimiś elementami do podłączenia tego trackballa pod automat. Natomiast to jest reprodukcja, która pozwala grać na standardowym joysticku, wydana w ilości egzemplarzy 50. 50 to jest numerek 2021 i wydało to, jak mówiłem, tutaj Neo Geo Freak, czyli oficjalnie firma robiąca reprodukcję. Nie jest to reprodukcja wykonana na kolanie w garażu, przez kogoś tam, prawda. Jest sobie tutaj etykieta z cartridge, zgodna z tym, że jest to numer 21 z 50 wytworzonych. I jest sobie tutaj komplet grafik. Jest Marque, jest grafika na automat, jest także instrukcja serwisowa, moi drodzy. Mam nadzieję, że kiedyś się uda zdobyć ten kompletny egzemplarz w oryginalny od SNK z trackballem, ale no jest on trudno dostępny bardzo. Kolejna rzecz, moi drodzy, Super Dodgeball. Dużo ludzi kojarzy pewnie Dodgeballa z gier tak zwanych goalopodobnych, czyli Kunio-kun. Jest to właśnie gra od tych twórców. Najlepsza wersja dwóch ogni graficznie i jakościowo wydanych tylko właśnie na SNK, na inne konsole nie pojawił się ten port w ogóle.
Natomiast jest to właśnie graficznie lepszy port tej wersji wydanej na konsolę Super Nintendo. Powiem, że graficznie naprawdę jest rewelacja jak najbardziej wiata i żałuję, że firma ta nie wydała portów na SNK, na Neo Geo innych swoich gier jak koszykówka, właśnie jak Goal 3, te wszystkie właśnie gry z serii Kunio-kun Olimpiada. Wydali tylko i wyłącznie dwa ognie. Mamy oczywiście cartridge. No szkoda, szkoda, bo chciałem zobaczyć chociaż takiego Goala 3, czyli Kunio-kun Soccer Nekketsu w wydaniu takim graficznie, jak tutaj zrobiono tą właśnie ten port dwóch ogni. Jest sobie marque, grafiki oraz serwisowa instrukcja. Nie ma naklejek, nie wiem, czy były, ja ich nie posiadam. Kolejną grą, moi drodzy, będzie Spin Master. Tu z tego co wiem chyba jest nieoryginalne pudełko, chociaż mogę się mylić, ale ta etykieta wydaje mi się, że jest chyba nieoryginalna. Ale tutaj jeszcze nie było tego właśnie. No chyba jest nieoryginalna. Dodatkowo jeszcze mam tutaj etykietę na kartridżu dość zdartą, w kiepskim stanie z wydania japońskiego, więc jest to taki jedyny mój składak. No ale taki dostałem, taki sobie zachowałem. Wiadomo, jak kiedyś dostanę ładniejszy, lepszy się uda zdobyć, to ten może się sprzeda. Na razie jest taki. Kolejna gra, moi drodzy, to będzie Crossed Swords w japońskim wydaniu. Tu trochę ucięta etykieta. To jest taka z oczu bohatera chodzona bijatyka, elementy RPG, ale właśnie takie coś jak chociażby King's Field, no podobne do King's Fielda może z PSX-a. Widzimy tylko ręce i tuczemy. Tu mamy jakąś tarczę, tu mamy jakiegoś maczugę czy jakąś <clears throat> broń pokroju miecz. No i właśnie walczymy sobie. Jest sobie marque. W środku już nie ma nic. I jest sobie cartridge w japońskim wydanku. Akurat japońskie wydanka nie miały tych numerów żadnych seryjnych, także opakowania sobie można było kompletować do woli. Nie było tam tych numerów seryjnych, które ograniczały jakąś kompletność. Kolejną grą będzie Art of Fighting, część druga. Trójkę i jedynkę mam same kartridże. Dwójkę mam w kartonie. W kartonie. Jest sobie sam tutaj cartridge przeźroczysty. No, takie dziwne to tutaj. Wchodzisz, wchodzisz.
A także mamy sobie tutaj komplet grafik. Jest także marque oraz są tutaj sobie też w instrukcji serwisowej schowana reszta grafik. Czyli jest prawie komplet bez naklejek. W ogóle tu jest z tą grą fajna historia, bo kupiłem ją jako, bo nie miałem kompletnych zdjęć i kupiłem jako unmatching. Okazało się, że przyszedł kompletny, zgodny z numerami seryjnymi matching.